Piotr Grześ, witam i zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Chodzieskiego. Zobaczmy, co w tym tygodniu przygotowaliśmy dla Państwa. Kolejny raz odwiedzamy uczniów zespołu szkół licealno-gimnazjalnych w Ratajach. Podopieczni tej placówki kilka tygodni temu odwiedzili Jasną Górę i miejsce hitlerowskiej zbrodni w Oświęcimiu.
I my w Częstochowie mniej więcej będziemy tak mniej więcej o wpół, więc od razu pójdziemy się zakwaterować, że tak powiem. To już wtedy będziemy wszystkie bagaże, wszystko będzie już sobie na miejscu.
Już wkrótce maturzyści przystąpią do zdawania egzaminu dojrzałości. Zanim to jednak nastąpi, uczniowie Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach postanowili udać się z pielgrzymką do sanktuarium na Jasnej Górze. Mieli również okazję zwiedzić obóz w Auschwitz, który stał się dla świata symbolem terroru i ludobójstwa. Taki zapis znajdujemy na stronie Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach. W dzisiejszym wydaniu Kuriera Chodzieskiego przez kilka chwil towarzyszyliśmy podopiecznym tej właśnie placówki. Cóż, wypada dodać, że my także trzymamy kciuki za wszystkich tegorocznych maturzystów.